Zobaczymy moje karty UEFA Euro 2016. Karty Line Up. Zaczynamy. Pierwsza karta. Jest to Hiszpania. A line up to są karty takie, że macie trzy karty i jak te trzy karty się całe złożą, to wtedy powstaje cała pełna drużyna. Tak więc zaczynamy. Pierwszy, kawałek Hiszpanii. Tak wygląda. Dalej. Kawałek Niemiec. Kawałek Chorwacji. Kawałek Szwecji. Proszę. Kawałek Grecji. Kawałek Austrii. Środkowy kawałek. To był chyba z prawej strony, tutaj jest środkowy, tutaj z lewej strony, tutaj środkowy, a tutaj z prawej strony. Teraz z prawej strony kawałek Polski. No i środkowy kawałek Finlandii. Tak więc to by było na tyle. Tak więc do widzenia, hej, cześć.